W tej części zobaczysz, jak łatwo można się oszukać w Excelu i nawet tego nie zauważyć. Zwróć uwagę, w liście po lewej stronie mam w kolumnie C hiperłącza. Jeżeli najeżdżam na takie hiperłącze, wiadomo, kursor zmienia się w łapkę i mogę to hiperłącze kliknąć. Ale zobacz, co teraz ciekawego będzie się działo. Jeżeli chciałbym teraz skopiować sobie z innego arkusza, może powiększę, z innego arkusza trochę danych i wklejam na miejsce tych oryginalnych. Więc klikam w komórce B3, Ctrl V, czyli zrobiłem zwykłe wklej. Hiperłącza zniknęły, ale zwróć uwagę, najeżdżam na komórkę, w której było to hiperłącze i to hiperłącze jest do starego adresu. Zwróć uwagę, jest tutaj odbiorca teraz nowy, Bosch, a hiperłącze jest stare do odbiorcy o nazwie Mars. Oczywiście to jest niedopuszczalne. Co możemy teraz zrobić z tym fantem? Oczywiście tych hiperłączy się pozbyć, ale zwróć uwagę, żeby było ciekawiej. Jeżeli teraz, ja to wycofam, jeżeli teraz wkleiłbym tutaj dane z tego arkusza, czyli skopiowałbym teraz może ten kawałek, te dane stąd, Ctrl C i wklejam, znowu zrobię zwykłe wklej Ctrl V, to teraz te hiperłącza stąd zostały usunięte. Także jak widać, ma znaczenie, czy dane kopiujemy z tego samego arkusza, czy też z innego. Na to rozwiązanie mogło być stosunkowo proste na ten problem, gdybyśmy mieli skopiować dane z innego arkusza. Można byłoby najpierw te dane skopiować z tego innego arkusza, wkleić w jakieś inne miejsce, na przykład tu i teraz stąd skopiować i dopiero teraz wkleić na miejsce oryginałów, albo używając zwykłego wklej, albo Ctrl V. I teraz te hiperłącza z tych komórek w kolumnie C poznikały.